Mieliśmy dzisiaj spotkać się z siostrami Wierzbowskimi, z Anią i z Marią, ale spotykamy się z uśmiechniętą Anią. Dzień dobry, Aniu.
Dobry, dzień dobry.
To zdradź nam tylko tajemnicę Poliszynela. Co to się stało, że Maria nie może się z nami dzisiaj zobaczyć? Albo dlaczego my nie możemy zobaczyć dzisiaj Marii?
Niestety Marysia musiała bardzo nieszczęśliwie zakończyć naszą izolację domową, gdyż w ostatni dzień została użądlona bardzo niefortunnie przez pszczołę pierwszego dnia i następnego drugi raz, więc dość mocno opuchła i niestety nie mogła dzisiaj dołączyć. Ale mam nadzieję niedługo.
No to trzymamy kciuki. Wszystko w porządku z Marysią, mam nadzieję.
Tak, myślę, że tak, trochę wapna i myślę, że za kilka dni, których tutaj będziemy mieli bardzo wiele, będzie to wyglądało <laughs> dużo lepiej.
Czyli rozumiem, że wasza podróż z Maszyc do Wałcza była wesoła, czy troszeczkę w związku z tym przerażająca?
Nie, nie, myślę, że tutaj nie ma powodów do przerażenia. Bardziej byłyśmy podekscytowane tym wszystkim, bo tak długiej podróży to nie odbyłyśmy od powrotu z Portugalii, a tak naprawdę zawsze prowadziłyśmy to życie na walizkach, więc fajnie było znowu poczuć tą adrenalinę, że jedziemy na zgrupowanie i że w końcu wszystko rusza do przodu, więc zdecydowanie optymistycznie i z humorem było.
A jak długo jechałyście?
Jakieś 6 godzin, więc wyjechałyśmy w pół do piątej, bo trzeba było tutaj być w miarę wcześnie, gdyż był wyznaczony czas, 2 godziny, podczas którego wszyscy wioślarze mieli się pojawić na badania na koronawirusa.
No to powiedz nam, jak pierwsze wrażenia z Wałcza. Od razu zaznaczam, że my tę rozmowę pokazujemy we wtorek po południu, a nagrywamy ją z Anią w poniedziałek wieczorem, więc ta sytuacja na pewno zmieni się diametralnie, ale pierwsze wrażenia wasze, jakie są po przyjeździe do Wałcza?
Jestem już kilka godzin. Generalnie pierwszą rzeczą, którą zobaczyliśmy, to podwójny szlaban, kamery, więc są już takie obostrzenia już na samym wjeździe. Wiadomo, że bardzo mała grupa teraz przyjeżdżała, bo byliśmy podzieleni na grupki, żeby za dużo osób tutaj nie było w jednym czasie, więc pustki, pustki przede wszystkim. Od razu zostaliśmy skierowani w odpowiednie miejsca, więc jak gdyby procedura już była wcześniej opracowana, wiele nie widziałam. Od razu dostaliśmy wszyscy klucze do pokoi, więc tylko szybkie rozładowanie i tak naprawdę gdzieś koło godziny 14 został przyniesiony obiad spod drzwi. Mieliśmy zakaz wychodzenia w ogóle z pokoi, więc dopiero kiedy personel wyszedł z hotelu, można było sobie te siateczki z jedzeniem na obiad i kolację wziąć do pokoju.
No to wiemy już, jakie wrażenia, a powiedz, z jakimi nadziejami jechałyście do Wałcza, bo wy trenowałyście ciężko, mimo że w takich warunkach domowych, to z jakimi nadziejami do tego Wałcza przyjeżdżałyście?
Nadzieję przede wszystkim na to, żeby w końcu zejść na wodę, bo 2 miesiące to jest chyba jeden z najdłuższych okresów, jakie ja miałam, przynajmniej chyba wypadek tylko mnie ograniczył, albo przerwa zimowa, więc to jest bardzo długo, zwłaszcza w sezonie, gdzie byliśmy tak blisko startów, więc myślę, że nadzieja przede wszystkim, żeby od razu w całych składach zejść na wodę. No i mam nadzieję, że po prostu mamy do czego się przygotowywać. Wiadomo, że imprezą docelową w tym roku będą Mistrzostwa Europy, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Decyzja ma być podjęta do 31 lipca, może się to zmienić. Nie wiemy, jaka będzie sytuacja, no ale patrzymy optymistycznie na to, że ten start tutaj u nas w domu w Poznaniu się odbędzie. I do tego się przygotowujemy.
No dla ciebie w ogóle taki roller coaster emocjonalny musi być w ostatnim czasie, bo ty przecież jeszcze 2 miesiące temu żyłaś tym, że po pierwsze trzeba wywalczyć kwalifikację olimpijską, po drugie pojechać na te igrzyska i tam na nich mocno zawalczyć. Teraz i te kwalifikacje olimpijskie, i te igrzyska uciekły o rok. Ja się zastanawiam, jakie emocje w związku z tym ci towarzyszą.
Tak, to był bardzo ciężki czas, tak żeby w ogóle sobie poukładać w głowie, co się w danym momencie odczuwa, bo tak naprawdę te decyzje w Portugalii były podejmowane z godziny na godzinę i wszystko wydarzyło się w jednym czasie, bo nie wiedzieliśmy, czy się ewakuujemy stamtąd, czy zostajemy. Część grupy miała zostać, część nie. W momencie, kiedy zdecydowaliśmy, że zostajemy, doszło do nas, że zostały odwołane <laughs> całkowicie kwalifikacje na igrzyska. I to jest taki moment w życiu, gdzie człowiek zdaje sobie sprawę, że trenuje te 4 lata i nagle nie wiadomo, co dalej i trzeba to sobie jakoś przegryźć w głowie. Przez to, że był taki natłok wydarzeń, jak gdyby nie było czasu, żeby to przemyśleć i dopiero jak pojawiliśmy się w domu i była chwila, żeby po prostu jakoś przeanalizować to, co się wydarzyło, no to wiadomo, było to ciężkie, ale była gdzieś tam nadzieja, że być może te kwalifikacje się albo odbędą, albo zostaną podjęte jakieś próby wyłonienia osad, które pojadą. Była decyzja taka, jedna z decyzji, że będą to osady z Mistrzostw Świata. No i to by były pierwsze dwie osady, które się nie zakwalifikowały, a my byłyśmy trzecią osadą.
Ale wiadomo, w takim przypadku wszystko może się wydarzyć, bo może jakaś federacja nie wystartować i tak naprawdę trzeba wierzyć, w takich momentach trzeba tylko wierzyć, że będzie dobrze i robić swoje i dostałyśmy ten plan treningowy i myślę, że w tym domu ochłonęłyśmy po prostu. No potem była decyzja, że odwołano igrzyska, więc to był taki kolejny moment, gdzie pisała się historia i to na naszym życiu sportowym. I myślę, że to jest coś, to jest takie doświadczenie życiowe, które naprawdę da nam dużo w przyszłości.
Ale powiedz mi, ty odetchnęłaś mimo wszystko, że będziesz miała więcej czasu na przygotowanie się do tej kwalifikacji, czy poczułaś w pierwszej chwili złość i takie rozgoryczenie, że jestem w tak mocnej formie, że to miało być teraz?
Czy nie ukrywam, że w formie byłam i jestem w tym momencie bardzo dobrej, bo od kiedy jesteśmy, czy byliśmy na izolacji, ja po pierwsze pojechałam na sprawdzianach życiówki, a tydzień w tydzień na danych treningach ja się poprawiałam. Ja w tym momencie jeździłam takie treningi, jakich nie jeździłam podczas całej kariery, więc jest pewien niedosyt, ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę, że jeżeli byłam w stanie teraz dojść do takiej formy, to dlaczego nie miałabym być w lepszej formie w przyszłym roku? A ten dodatkowy rok daje nam przede wszystkim więcej czasu do opływania się i więcej możliwości do przygotowania, bo teraz wiadomo, były tak naprawdę bardzo krótki okres czasu od Mistrzostw Świata, bo tak naprawdę Mistrzostwa Świata były w październiku i tutaj już w maju miały być kwalifikacje, więc w tym momencie my zamiast tych 3 miesięcy na wodzie mamy dodatkowy rok, więc zdecydowanie uważam, że na moment obecny to jest lepsze rozwiązanie niż gdyby na przykład okazało się, że osady są wyłaniane na zasadzie startów z tamtego roku. To jest sprawiedliwe i mam nadzieję, że my wyjdziemy tutaj z tarczą dzięki tej decyzji.
No to pozostaje Ci życzyć tak dość kolokwialnie, to do roboty teraz trzeba się brać.
Tak, nie mogę się już doczekać. <laughs>
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i też zauważyłem, że Wałcz jest chyba od wiosłowania i od trenowania, a nie od surfowania. Tam surferów nie ma, a już na pewno nie od surfowania po internecie, bo o wszystko tam dbają dla Was, ale internet, rozumiem, że skoro wszyscy siedzą w pokojach, to może być mocno przeciążony, co pewnie dało się w trakcie tej rozmowy zauważyć. W każdym razie bardzo Ci dziękuję, Aniu.
Też dziękuję bardzo.
No i pozdrawiamy całą rodzinę klubową, która obserwuje nasze spotkania w ramach cyklu Wytrwały Wygrywa, Wysokie Wygrane. Na pewno będziemy do Was wracać. Możesz uprzedzić Marysię, że jak już zejdzie opuchlizna z czoła, to do niej też będziemy dzwonić.
Koniecznie. Bardzo dziękuję.
Trzymamy za Was kciuki. Do zobaczenia.
I na razie.